Można tak dziękować pro forma, to znaczy tak ogólnie, tak za wszystko dziękuję. Ale jak ktoś by nas zapytał, ale za co? To trochę tak jest, jak nie wiem, jak w modlitwie wiernych czasami jest tak, że no to jest modlitwa wiernych i cisza. No to za co chciałbyś się pomodlić, tak? Albo wzbudźmy intencję jakąś. No taką mam ogólną intencję generalnie. Mamy taką krótką pamięć. Kiedyś jak zaczynałem nagrywać taką serię Wanted, czyli o spotykaniu Pana Boga, to mówię, ja tak pewnie mam tak z 5 takich historii, co mógłbym opowiedzieć. No i chyba teraz jest 95 odcinków już, a to w ogóle takie mam poczucie, że to początek dopiero mógłby być. Bo tyle rzeczy, które każdy z nas, każda z nas w życiu doświadczył, przeżył, w różnych był sytuacjach, tylko czasami nam się skojarzy, bo akurat, nie wiem, komuś obok się coś podobnego wydarzyło, czy tam o czymś słyszeliśmy, czy w jakimś filmie zobaczyliśmy, to nagle, aha, ja też coś takiego kiedyś przeżyłem, czy coś takiego miałem. Natomiast generalnie nie mamy jakoś tego w pamięci. Jeżeli nie mamy takiej praktyki szczegółowej, że ja rzeczywiście jakoś tak siebie, nie chcę powiedzieć zmuszam, ale może nawet tak, żeby, ale o co <laughs> tak naprawdę chcesz się modlić? A na przykład jeżeli się modlisz za kogoś, to ale o co dla tego kogoś chciałbyś się modlić? No bo tak można, tak, no ogólnie tak, żeby Pan Bóg mu błogosławił. Nie, ale każdy z nas ma konkretną zawsze potrzebę.